Mówi się, że potrzeba jest matką wynalazków. I ktoś tu chyba potrzebuje ręcznika. Oddawaj. A! Przydałby mi się teraz jakiś hak. Hej, mam pomysł. Ta koszulka jest dosyć chłonna, więc wysuszę nią włosy. Genialny ten hak. A będzie ich dzisiaj jeszcze więcej. W końcu przyszły mi buty. Mam nadzieję, że się nie zawiodę. Tak. Są ekstra. Dzięki Bogu. Muszę je przymierzyć. Dobrze się zapowiada. O, tak. Oj, muszę iść do szkoły. Czym one są wyścielone? Nożami? Ech. Hej, co tam? A. Kevin? Co jest? Buty mnie strasznie obcierają. Najgorzej. Tak jak podejrzewaliśmy. Witamy w odciskowie. Boli tak samo jak wygląda. He? Już mi się skończyły? Masz jakieś plasterki, Lili? Nie, ale mam to. Tylko musisz otworzyć umysł. Co ja mam z tym zrobić? Tragedia. Chociaż w sumie nie mów nikomu, dobra? Przetnijcie wkładkę na pół. Oderwijcie warstwę ochronną i przyklejcie do wnętrza buta. W ten sposób. Teraz stopa. Wow! Sprawdźmy. Poskaczę trochę. Wiem, genialne. I w ten właśnie sposób pięta Kevina jest szczęśliwa. Chodźmy. W końcu wróciłam do domu. To co najpierw? Ściągamy niewygodne szpilki. Co za przyjemne uczucie. Teraz pora na soczewki. Wezmę pojemniczek.
Zaraz chwila. Jak mam je wyciągnąć z takimi szponami? Musi być jakiś sposób. Hej! Zapomniałam o tych patyczkach. Z nieba mi spadłeś. Zegnijcie go w pół i mocno trzymając, przyłóżcie do oka. Szybkim ruchem wyjmijcie soczewkę. I do pojemniczka. Proste i sterylne. Co za ulga dla oczu. O wiele lepiej.
Lubisz zakupy? Więc radość kupowania w necie to dla ciebie chleb powszedni. Patrz, jaki śliczny kostium kąpielowy. Dobra, tylko dodam go do koszyka i... Wow, no z ceną trochę przegięli. To więcej niż mój czynsz. Aż tyle na kostium to nie wydam. Dobra, zobaczmy ten. Wygląda bardziej na moją kieszeń. O nie, nie ma szans. Dosyć tego. Weź rozciągliwą koszulę z długimi rękawami i wyjmij z nich ręce. Teraz przekręć koszulę tyłem do przodu. Wyciągnij ramiona przez górę. O tak. Kiedy już rozciągniesz materiał, złap dół koszuli i przełóż go przez głowę. Teraz rozwiąż rękawy tuż pod biustem. Potem skręć je razem i zawiąż na plecach. O, witaj nowy kostiumie kąpielowy. Czy mi się wydaje, czy Mia wygląda teraz jak Marilyn Monroe? O, wow, patrzcie na te naturalne piękności. I ta też. Co te dziewczyny mają ze sobą wspólnego? No tak, piegi. Popatrzmy no. Mam może jakieś piegi? Lipa, ani jednego. Zaraz, chyba mam na to rozwiązanie. Aha, może da się coś zrobić z henną, która mi została po urodzinowej imprezie z zeszłego tygodnia. Zacznij nanosić małe kropeczki na policzki, tyle ile tylko chcesz. Nie martw się, jeśli nie są idealnie okrągłe. Prawdziwe piegi też nie są. O, Emi ma smaka na mnóstwo piegów. Dobrze, chyba wystarczy. Tadam! Panie i panowie, piegowata Pipi przybywa. Wygląda całkiem naturalnie, co nie?
Szukasz sposobu na idealną kreskę? Malowanie wzdłuż taśmy klejącej może się sprawdzić. Jeśli masz akurat ochotę na bolesną depilację. Od pomalowanych nici po nieporęczne łyżeczki.
To męczące. Zamiast tego spróbuj ściąć gąbeczkę pacynki w trójkąt. Zanurz ją bezpośrednio w eyelinerze. Namaluj kreskę jednym zręcznym ruchem na całej długości oka. Opanowałaś malowanie idealnego kociego oka. Miau. No dobrze, Wiki, widzimy. Masz to uwodzące spojrzenie. Teraz idź je wypróbuj na kimś wyjątkowym. Wreszcie czas do łóżka. Czas usunąć ten odważny kolor szminki. A, co to? Bez urazy, Heli, ale wyglądasz jak klaun. Nie stresuj się, mamy rozwiązanie. Weź trochę wazeliny i posmaruj nią usta. Wcieraj bez obaw. Uuu. Teraz zetrzyj wszystko wacikiem. A wy, jakie filmiki chciałybyście, żebyśmy dla was przygotowali? Zostawcie nam komentarz. No, teraz znacznie lepiej. Dobranoc.
Ach, gdzie ona? Film zaczyna się za dwadzieścia minut. No, w końcu. Wow, wyglądasz mega. Chociaż w sumie nie. No, te skarpetki muszą zniknąć. Serio, jaskrawy róż, Wiki. Wyglądasz jak dziwoląg. Nie mogę się z tobą tak pokazać, to wbrew modowemu prawu. Okej, czas na małą operację. Skarpetek, nie palców. Co wam chodzi po głowach, ludzie? Okej, Wiki, dawaj ten skarpetkowy żart. Proszę. Zrób w nich pięć małych nacięć. Widzisz? Przełożysz przez nie swoje palce, zgoda? Hmm, dziwne, ale spróbuję. Zakładając skarpetkę, wsadź palce w każdy otwór. Uuu, ładny pedicure, Wiki.
Zobacz, nigdy byś nie pomyślała, że w środku są skarpetki. Przynajmniej wiemy, kto pracuje w pogotowiu modowym. Dzięki, Heli. Lepiej się pośpieszcie, żeby zdążyć na film. Nie ma nic lepszego niż zobaczyć efekty po tygodniach spędzonych na siłowni. Hej, mięśnie, widzę was! O nie, ta spódniczka jest stanowczo za krótka. Nie mogę tak nigdzie wyjść. Ostatni raz włożyłam ją do suszarki. Ojej, to nie działa. Jeśli twoja ulubiona spódnica bardziej przypomina majtki, czas ją przerobić. Rozłóż ją płasko przed sobą. Następnie wytnij trójkąty po bokach, o tak. Może to zabrzmi dziwnie, ale przełóż teraz ręce przez wycięte otwory. Widzisz ten nadmiar materiału na górze? Zsuń go na dół i pokaż ramiona. Wow, wyglądasz olśniewająco, Wiki! Jeśli masz jakieś ubrania, które już na ciebie nie pasują, zawsze możesz je przerobić na coś nowego i wyjątkowego.